Moja zaborcza mama nigdy nie chciała, żebym miał dziewczynę, bo to ona miała być jedyną kobietą w moim życiu. Kiedy przyprowadziłem do domu swoją pierwszą dziewczynę, wybuchła i doprowadziła ją do płaczu. To był mój punkt zwrotny. W ciągu kilku miesięcy mama błagała o przebaczenie, mówiąc, że zrobi wszystko, by odbudować naszą relację. Odkąd byłem dzieckiem, mama jasno dawała mi do zrozumienia, że zawsze będzie ważniejsza niż jakakolwiek przyszła żona. Moje marzenie o kochającej żonie zawsze zależało od tego, czy mama ją zaakceptuje. Gdy poszedłem do liceum, chciałem zacząć się z kimś spotykać, ale za każdym razem, gdy pokazywałem mamie zdjęcie dziewczyny, która mi się podobała, ucinała temat. Mówiła, że nie potrzebuje dziewczyny, bo to ona powinna być jedyną kobietą w moim życiu. W głębi duszy wiedziałem, że to, co robi, jest złe, ale odpychałem tę myśl, bo nigdy nie chciałem jej denerwować. A siedem lat później, mam teraz dwadzieścia sześć lat, a na ostatnim spotkaniu rodzinnym przyprowadziłem swoją pierwszą w życiu dziewczynę. Byłem pewien, że to będzie ta, którą mama zaakceptuje. Kasia studiowała weterynarię, była przepiękna i mistrzynią pływania na poziomie krajowym w liceum. Uspokajała mnie, że wszystko będzie dobrze i że moja mama ją pokocha. Przez sekundę naprawdę jej uwierzyłem, więc kiedy zapukałem do drzwi rodziców, miałem więcej pewności siebie niż kiedykolwiek. Ale wtedy otworzyła mama. Cześć mamo, chciałbym, żebyś poznała moją dziewczynę Kasię. Co ta kobieta robi tutaj z moim kochanym synkiem? Przerwała krzycząc. Twarze nam zrzedły. Próbowałem coś powiedzieć. Mam, mamo, proszę, daj jej szansę. Nie, ona nie wejdzie do naszego domu. Wie, że nie jest dla ciebie wystarczająco dobra, prawda? Zwróciła się do Kasi. Widziałem, jak Kasia powstrzymuje łzy, a mnie ogarnęła fala emocji. Złość, zażenowanie, nienawiść. Powiedziałem Kasi, że wracamy do mojego samochodu, a gdy wziąłem ją za rękę, mama zaczęła mówić znowu. Dokąd idziesz, skarbie? Wchodzisz do środka. To tylko ta kobieta, która nie może. Staliśmy w szoku. Chciałem krzyczeć, ale powstrzymałem się i ruszyłem z Kasią do samochodu. Głos mamy stawał się coraz głośniejszy, gdy oddalaliśmy się. Teraz wściekła, że wybrałem Kasię zamiast niej. Gdy tylko wróciliśmy do auta, Kasia się rozpłakała. Mówiła, że coś takiego nigdy wcześniej jej się nie zdarzyło i pytała, czy naprawdę jest taką złą dziewczyną. Uspokajałem ją, a trzymając ją w ramionach, zadałem sobie pytanie. Zobacz tutaj finał.